Halo, dzień dobry, uszanowanie, witam, witam. Witam w kolejnym filmie na naszym kanale. Jak widzicie, znowu jesteśmy w Richardzie Burnsie Rally. Tak naprawdę po ostatnim nagraniu z tej gry bardzo pozytywnie zaskoczyliście mnie odbiorem i tym, że chcieliście więcej materiałów, co bardzo mi się podoba, bo jak wiecie, również jestem fanem tego symulatora. I tak naprawdę troszkę nie miałem za bardzo powodu, żeby coś nagrywać, ani pretekstu. Natomiast lepszego pretekstu nie mogliśmy sobie wymyślić niż to, co się stało dzisiaj. Otóż pojawiła się nowa trasa w Richardzie Burnsie Rally. Jak dobrze wiecie, to jest zawsze duże wydarzenie, jeżeli pojawia się tutaj jakiś nowy odcinek. Bo tak jak mówiłem na e, odcinku z Maluszkiem, tak naprawdę tutaj większość ludzi, którzy, którzy te trasy tworzą, to są pasjonaci i im nie wystarczy robić trasę, która byłaby inspirowana tą z prawdziwego życia, a w większości przypadków po prostu starają się ją odwzorować w najmniejszych szczegółach i to jest po prostu ta trasa, tak? No i do czego doszło? Otóż dzisiaj pojawiła się nowa trasa. Przejdźmy sobie może do praktyki, bo nie czuję się na tyle pewny, żeby już jakieś hotlapy strzelać. Jaka trasa? Otóż, moi drodzy Państwo, przede wszystkim ostatnio jeździliśmy w Czechach i tak jak mówiłem, to jest bardzo podobny klimat odcinków specjalnych do polskich. Z tym, że dzisiaj nie będziemy jeździć w innym kraju, bo pojedziemy w Polsce. To znaczy większość ludzi, którzy siedzą w temacie, już wiedzą po prostu, że do tego doszło. Natomiast nie wszyscy. Chciałbym to tym, którzy o tym nie wiedzą, powiedzieć i pokazać, że został dzisiaj wypuszczony przez Baran Tracks nowy odcinek specjalny i jest to Rosciszów-Walim. Tak, dokładnie. Walim ze sławnymi pateliami walimskimi. To jeden z najbardziej kultowych miejsc w Polsce i odcinków specjalnych, takich bardzo klasycznych. Odcinek został niesamowicie odwzorowany. Dlaczego to mówię? Dlatego, że nagrywam ten materiał dla Was drugi raz. Za pierwszym razem po prostu <laughs> nie, zapił, nie zapisał mi się gameplay, a chciałbym Wam pokazać, jak, jak on wygląda. Mm, więc co, no przejedziemy się po prostu dzisiaj ten odcinek. Ważna sprawa, ważne ogłoszenie, nie będziemy bić żadnych rekordów, bo mój skill w Richard Burns Rally już, już dawno nie jest na takim poziomie, na jakim był pier- pierwotnie, to jest pierwsza sprawa. Po drugie, chciałbym, żebyście po prostu zwrócili uwagę i docenili chłopaków, jak niesamowicie oddali każdy szczegół odcinka i tak naprawdę jeżeli włączycie sobie obok siebie e, onboard z odcinka specjalnego, nie wiem, z kogokolwiek z Mistrzostw Polski i to, co tutaj jedziemy, no to jest bardzo, bardzo, bardzo dokładnie odwzorowane, naprawdę w najmniejszych szczegółach, co zresztą za chwileczkę zobaczycie. Czym dzisiaj jedziemy? Znowu nietypowy samochód, ale taki ukłon i oczko puszczone w kierunku Andrzeja Budzyńskiego. Jedziemy Hondą Civic. Niestety z tego, co widziałem, jego Hondy nie mamy tutaj, więc pozostała nam e, Honda Civic nowszej generacji i taką właśnie będziemy dzisiaj e, testować. Tak, niestety Honda jest tylko jedna e, dostępna w tej nakładce. O, właśnie o tym zapomniałem powiedzieć. Jak widzicie, nie jestem zalogowany e, R B R Pro, tylko w nakładce rallysimfans e, Hungary, czyli ta, która jest darmowa. E, Dlaczego? Dlatego, że trasa Rosciszów-Walim na razie jest do pobrania tylko właśnie z tych, jeżeli mówimy o tych menadżerach, no tylko w tym menadżerze, dlatego jedziemy w nim. No i co, nie przedłużamy, przechodzimy do odcinka specjalnego. No i moi drodzy, przed nami nasza piękna Honda Civic. Jak widzicie, nazwiska się nie zgadzają na szybie, ale nie potrafię robić tekstur, więc jeżeli ktoś z Was potrafi, to, to z miłą chęcią się nauczę. Tylko zaznaczę na szybko. To nie będę za dużo mówił, bo muszę się skupić na tym, co, co on jednak do mnie mówi i, i ostrzega mnie przed kolejnymi zakrętami. Także wybaczcie, ruszamy.
Three, two, one.
pięć lewy długi sto pięćdziesiąt. Hak prawy długi, nie ciąć i cztery lewy sto. Z uwagą dwa prawy, nie ciąć sześćdziesiąt, dwa lewy długi sto dwadzieścia.
Dwójkowy zakręt, dobra.
sześć lewy długi.
Andrzeju, jeżeli oglądasz ten odcinek, a ty raczej oglądasz, co do Hondy, twoja lepiej wstawała na silnikowo, ale myślę, że zawieszeniowo jednak byś się zamienił.
Śmiało sto pięćdziesiąt. sześć prawy sto dwadzieścia. Ostrożnie dwa lewy pięćdziesiąt, cztery lewy nie ciąć czterdzieści.
No i widzicie, ten zakręt można by przejść dużo, dużo szybciej, ale go niestety nie znam, więc wolę pojechać powoli, a jednak cały odcinek wam pokazać.
Hak prawy do hak lewy siedemdziesiąt. jeden prawy nie ciąć osiemdziesiąt.
Chociaż to i tak może się okazać, że jak zawsze zaskoczy mnie kostka i tam gdzieś wypakuje.
jeden prawy nie ciąć siedemdziesiąt. dwa lewy nie ciąć osiemdziesiąt.
Bo jest mega śliska.
dwa lewy nie ciąć sześćdziesiąt. jeden prawy zacisk nie ciąć i hak lewy długi nie ciąć.
Czyli zgodnie w sumie z tym, co mówili zawodnicy R S M P, że ona jest jak, jak jazda po lodzie.
cztery prawy długi. Zacisk, trzy prawy, sto. pięć prawy, pięćdziesiąt. sześć lewy, dwieście pięćdziesiąt. Prawą.
A tą partię pamiętam z onboardów i tutaj, mimo że jest dość ostry zakręt, dało się go przechodzić dość szybko.
Ostrożnie, trzy lewy, nie ciąć do cztery prawy, sto.
Spróbujemy.
sześć lewy, trzydzieści, ostrożnie, cztery prawy, długi, zacisk i jeden prawy, siedemdziesiąt.
Ło! Aż się trochę przestraszyłem. Jedynkowy zakręt.
cztery lewy, nie ciąć, dziewięćdziesiąt. trzy prawy, osiemdziesiąt.
Ograniczniki cięć muszą być.
Hak lewy,
<laughs> Widać, że typowo polski odcinek specjalny. I to gdzieś odwzorowany gdzieś z ostatnich lat, bo kiedyś nie było aż tyle ograniczników cięć.
sześć prawy, pięćdziesiąt, pięć lewy i sześć prawy, osiemdziesiąt.
Tam wcześniej przestrzelony lewy nawrót, to musicie wybaczyć.
Ostrożnie, szykana od prawej, pięćdziesiąt, sześć prawy, długi, sto dwadzieścia.
No nie, jeszcze szykanę postawili. Mam flashbacki z naszych amatorek. Nienawidzę szykan. Nigdy nie byłem w nich szybki. I gli-, gmina Walim wita, więc można się spodziewać za niedługo kostki brukowej.
Z uwagą trzy prawy, długi, nie ciąć, trzydzieści, sześć lewy, osiemdziesiąt prawą, cztery lewy, siedemdziesiąt, cztery lewy, długi, sto,
Dlatego się, się zamknę i spróbuję po prostu skupić.
pięć prawy, długi, sześćdziesiąt, z uwagą, cztery prawy, nie ciąć, ciasny, sto pięćdziesiąt, ostrożnie, lewą, szykana od lewej, czterdzieści, pięć prawy, długi, sto,
Szykana nienawidzę. Wytwór szatana.
cztery prawy, nie ciąć, dziewięćdziesiąt, pięć lewy, długi, sześćdziesiąt, prawą, cztery lewy, długi, zacisk, ostrożnie, dwa lewy, siedemdziesiąt, cztery prawy, długi, osiemdziesiąt,
Dobra, cicho Mariusz, słuchaj Maćka. No i ten zacisk był wredny, bo był w drugą stronę wyprofilowany.
cztery lewy, ostrożnie, czterdzieści, hak prawy, długi i cztery prawy, długi, pięćdziesiąt,
Widzę kostkę. Wiecie, uzależnienie to jest straszna sprawa.
trzy lewy, dziewięćdziesiąt,
W moim przypadku to tak działa <laughs> od ręcznego.
pięć prawy, siedemdziesiąt, ostrożnie, jeden prawy i hak lewy, sto dwadzieścia.
Znowu kostka. Boję się jak ognia, bo mówię, wcześniej próbowałem nagrać dla was ten odcinek i właśnie wypadałem na niej non stop.
pięć lewy, długi, zacisk, nie ciąć, pięćdziesiąt, ostrożnie, trzy prawy, nie ciąć, dwieście. cztery prawy i hak lewy, długi, nie ciąć, dziewięćdziesiąt.
A i tak przyciąłem końcówkę.
pięć prawy, długi, siedemdziesiąt. sześć lewy, osiemdziesiąt, z uwagą jeden prawy, nie ciąć i dwa lewy, osiemdziesiąt.
cztery lewy, czterdzieści, ostrożnie, hak prawy, cztery lewy, pięćdziesiąt.
I czyżby? Tak, moi drodzy. Wpadamy na sławne patelnie walimskie. E, a ten prawy zakręt kojarzę z kompilacji, gdzie ludzie bardzo często wypadają.
sześć prawy, dwieście.
Już wiem dlaczego, bo tutaj jest zmiana e, nawierzchni z przyczepnego asfaltu, z przyczepnego, bla bla bla, asfaltu na kostkę.
Ostrożnie, cztery lewy, czterdzieści, hak prawy i hak lewy, czterdzieści.
To najczęściej jest dużo kibiców, więc zróbmy to po mojemu.
cztery lewy. Do mety stop.
Wow, meta lotna. Kurczę, jakoś udało się przejechać, ale <laughs> nie było to ani szybko, ani dobrze technicznie, także nie bierzcie ze mnie przykładu, moi drodzy. Ale za to po odcinek możecie podziwiać, no musicie przyznać, że kawał dobrej roboty. Przejdźmy sobie do menu głównego. No i cóż, moi drodzy, e, tak jak mówiłem, szybki odcinek, pokazanie, że Richard Rally non-stop się rozwija, do tego mamy kolejny polski akcent, co jest mega spoko. Chyba, żeby mnie bardziej ucieszyć, to mogliby wrzucić jeszcze tylko Lubenię, na którą bardzo liczę, tak, takie, wiecie, jakby któryś z twórców to oglądał, to, to ja tam nic nie sugeruję, ale Lubeni chyba nie dacie radę, nie? Nie, oczywiście wiem, żeby dali radę, jakby tylko chcieli, naprawdę liczę na to, że i ona kiedyś powstanie. Natomiast no, przywiązanie do szczegółów, to jaki jest feeling na tym odcinku, jak zawsze w Richardzie Bensie Rally, niesamowity. W opisie do tego filmu zostawię wam linka do Baran Tracks, bezpośrednio do ich strony, gdzie jest opisany cały projekt. Drugi link, którego, który wam zostawię, bo ostatnio zapomniałem to zrobić, to jest link do rallysimfans e, Hungary, czyli miejsce, z którego możecie pobrać właśnie launchera całego, który od razu automatycznie zainstaluje wam wszystkie samochody, wszystkie trasy łącznie z Rosciszów-Walim. Więc będziecie mogli sami przetestować feeling na tym odcinku specjalnym, do czego was zachęcam. I co? Widzimy się w następnym materiale. Jak zawsze dzięki za wszystkie pozytywne komentarze. Za negatywne również, bo pozwalają mi się rozwijać, tak? I za to głównie, że jesteście, że to oglądacie, bo jeżeli nie miałbym dla kogo, to bym tego po prostu nie nagrywał, tak? Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, hejka!